Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj podwójna wznowa, podwójna premiera, można powiedzieć, jak to się tam zwał, tak zwał, ale raczej wznowa, nie premiera, bo te zdrapki już były. Podwójna, czyli podwójnie wygrywamy. Ha, ha, ha. Dobra, i tu szyderczy śmiech nastał. Mam po dziesięć sztuk Super siedem i dziesięć sztuk szczęśliwe linie. Do tego świąteczny kalendarz. Jako bonus też praktycznie nowość. I jak tego naddrapię trochę szczęśliwe linie. Mam dziesięć sztuk. Zaś będę mówił, jakie numery, jak będę drapał, bo nie ma sensu tu przedłużać. Naddrapię połowę z każdej i wracamy i będziemy drapać tu resztę już na wizji. Kalendarz mam z numerem siedemnastym, jakby ktoś się pytał, już by chciał wiedzieć natychmiast, to na ten, natychmiast mam siedemnaście numer. I dziesięć szczęśliwych lin i dziesięć super siódemek. I szukamy siódemek i linii. A linię naddrapiemy do połowy i widzimy się za sekundkę. W tym czasie daj łapkę w górę i poczekaj, będziemy drapać. Oglądaj do końca, od deski do deski, bo to nie wiadomo, co tu może się wydarzyć. Także wiecie, o co chodzi. No, wracam za sekundkę. No, jestem po drapanisku. No i jak na razie to tylko w jednej zdrapce z numerem dwadzieścia jeden mam jedną linię. Się utworzyła jedna linia na razie. Zaraz nie będzie. <laughs> Na dziesięć mam jedną linię. Dobra, ale to sobie zdrapiemy. Za chwileczkę. Najpierw drapiemy Super siedem. I lecimy z tym koksem, żeby nie przedłużać, bo to tak będzie długo trwało chyba. Trochę na pewno. No i tak, z numerem czterdziestym pierwszym szukamy siódemek, czerwona mnoży razy dwa. Czyli nic się nie zmieniło. Lecimy. Ścieralna fajna, siódemki brak. Numer pięćdziesiąt sześć.
Siódemki brak. Dwie out. <clears throat> Ciekawe na dziesięć ile będzie siódemek. I znaczy ile wygranych będzie. Mamy pierwszą siódemkę, mamy Q Q Q, a Q Q Q to nie wiem co to jest, ale to jest dwa złote najwyraźniej. Czyli mamy pierwsze dwa złote. Q Q Q. Hmm, ale sobie wymyślili. I mamy, lecimy dalej. Co my tu mamy? No nic, z numerem dziewięćdziesiątym. Z numerem czterdziestym siódmym również nie ma siódemki. Z numerem czterdziestym szóstym. Jedną po drugą widzę. Też nie ma. Też nie ma. I z numerem czterdziestym ósmym. Jest siódemka. Q Q Q, czyli wiadomo już co jest. Dwa złote. Następne. Z numerem pięćdziesiątym dziewiątym. Czy czerwona się jakaś pojawi w tej rozdaniu, w tym rozdaniu, czy nie? Czy siedemdziesiąt cztery. Jest siódemka. Jest czerwona. Czyli będzie siedem złotych pewno. No, tu jest trzy i dwa razy dwa to jest cztery, siedem złotych. F F to jest siedem złotych. Z numerem siedemdziesiąt cztery. I ostatnia siedemdziesiąt numer. I tu już nie ma nic. Czyli znowu premiera Super Siódemki na dziesięć sztuk wygrały trzy. dziesięć, dziesięć razy dwa to jest dwadzieścia złotych. A my mamy siedem, dziewięć, jedenaście. jedenaście złotych na dwadzieścia wydane w Super Siódemce. Czyli standard, nie? dziewięć złotych do tyłu. Dobra, trzy wygrane. Kładziemy na bok. No to lecimy tą z numerem dwadzieścia jeden. Kto mam linię, zostawimy na koniec. A będziemy drapać taką, proszę Państwa, jakby się kto pytał. Tutaj Dobra, to lecimy. Arbuz. Dzisiaj ładne słoneczko. Po nocce wstałem, pobiegłem, patrzę, podwójna premiera. Coś normalnie szok. No to trzeba brać. No to zabrałem. Co tam. Dzisiaj jeszcze chyba pójdę po południu i wyślemy sobie Keno. Keno na dwadzieścia losowań. Za osiem dyszek, jak to zawsze. Zobaczę. Czy dzisiaj, czy jutro. Jeszcze to przemyślę, ale na pewno będzie albo dzisiaj, albo wysłane jutro. I zobaczymy, czy coś uda się znowu przygarnąć do siebie, czy nic. O, jest linia. Mamy linię. Mamy kości, kości, gdzie są, nie ma. E, truskawka. No i gruszka. Gruszka, proszę Państwa. Skąd tu się wzięła gruszka? Tu już teraz nie będzie widać, co jest. O. Dobra, to mamy bananowy sąg. I ostatnie mamy winogrono. Winogrono. Gdzieś tu było, a tu jeszcze było. Winogrono tu jest, ale nic to nam już nie przynosi. Słoneczko, tęcza i ciaperzak. No jest, dobra. Czyli mamy następną, czyli to sobie odłożymy, bo będziemy zdrapywać na końcu te wygrane nasze. Dobra. Mamy serce. Serducho. Serce dla Was. I, i co? I nic nie ma. Jabłko. Jabłko, jabłko. Nie ma. Dzisiaj mecz swój. Mhm. Kto gra? Kurczę, jestem bardzo ciekawy, o co tam chodzi w tym Poznaniu, no. Czy grają przeciwko trenerowi i zaczynają grać, czy, czy, czy co, no bo jest taka przewidywalna gra, że nie wiadomo, o co chodzi. Ale mam nadzieję, że kibice im przy kocioł im przemówił do rozsądku po ostatnim meczu i dzisiaj w lidze konferencji, kurczę, wezmą się w garść. Dzisiaj myślę, że będzie wygrany.
A jak nie, no to będziemy rozmawiać inaczej. <laughs> Zobaczymy. Trzymamy kciuki za wszystkie cztery nasze zespoły. Żeby te punkty ciułały, ciułały, że jak potem będzie mistrz Polski, to gra od razu w Lidze Mistrzów, a nie kurczę w jakimś tam wiadomo w czym, nie? Dobra, tu jest przegrana. G D, pierwsza przerżnięta. Lecimy dalej. To jest przegrana z siedemdziesiątym dziewiątym numerem. Teraz mamy z numerem trzydziestym pierwszym i tu powinno coś się, się, się siedzieć. <laughs> Tak mi się wydaje. Mamy co? No mamy serce, serce. Mamy teraz y, sakiewkę, jakby się kto pytał. I mamy właśnie, mamy co? <clears throat> I <clears throat> no i i nie ma pomarańczy. Mamy na razie kraby. Krab. I jest linia. Jest linia, czyli jest dobrze, bo już trzecia, to już tam jakieś dziewięć złotych jest <laughs> na trzydzieści. Dzwonek i takie coś. Takie coś. I truskaweczki są w kropeczki, czy nie? Nie. To nie truskaweczki. Są w kropeczki, tylko pik i biedroneczki są w kropeczki. No widzicie, jak to człowiekowi coś tutaj, tego, tamtego. No dobra, dobra, to sprawdzimy na końcu, nie? Aha, bo tu mam tą linię, a tu mam też linię, to na końcu mówiłem, a to przecież zdrapiemy od razu dwadzieścia jeden. Tylko nie będziemy kwoty podawać. No, tu już linia jest. I teraz lecimy z garnkiem. A garneczka nie ma. Czy mamy kości? No mamy. I mamy co? Kwiatka taka. I co? Jest linia druga. Chyba druga linia. Tak, tak. Druga linia jest serce. I sztabka.
I podkowa, ale tu mamy teraz słoneczko. Nie ma. Słonik, jest trzecia linia. Jest trzecia linia, słonik. Hmm. I banan, dobra. Arbuz. Będziemy mieli chyba dziewięć złotych jak trzy linie. I tęcza. No. Słonik jeszcze był, ale to nic tu nie daje. Tak, dzwonka nie było, kraba nie było, sakwy też nie było, także mamy trzy linie, tak? Raz, dwa, trzy linie. Dobra, to na końcu sprawdzimy. Trzy, cztery, to razem mamy pięć. Czyli połowę już mamy odzyskane, jak będzie po trzy złote. A jeszcze mamy trochę do drapania i to trzeba przyspieszyć, bo tu już jedenaście minut. Oho, ho, panie. Będziecie przewijać, nie? Tak już naddrapałem, bo nie ma sensu. Co byście powiedzieli, ja bym drapał na całą, całość, bez y, nadrapania. To będziecie oglądać, czy nie, nie, niekoniecznie chyba, nie? Bo widzę po, po filmie, jak jest, y, jaki jest czas oglądania średni, nie? Więc tam przez to tak naddrapuję, bo tego nie ma sensu, żeby to drapać w całości. I mamy tak, czy to nie jest aż takie... O, jest linia. Następna, no to super. No to trochę tych linii się tu wysyp zrobił, powiem. Jak na jeden no, zabranie, kupienie takich zdrapek i tyle linii, to, no, to można powiedzieć, że wysyp. To już jest wysyp. I pik. Czy jeszcze dojdzie coś? Gruszka. I słonik. Już nie dojdzie linia, ale mamy linię. Także następna linia. Zobaczymy, co dalej. Na razie nie idzie to źle. Jak na takie zdrapki, to nie jest źle.
I mamy i mamy co? Ananasa z naszej klasy. Może truskaweczka jeszcze by wpadła. <clears throat> Mamy tęczę, ale księżyc fajny, nie? W ten taki, ten ta pełnia co jest, to jest super, kurczę, taki duży bydlak, można powiedzieć. Fajnie się to ogląda. Niebo bezchmurne, akurat się zrobiło. Także sakwa, serduszko. Hmm. I księżyc, właśnie ten księżyc, ale nie ma księżyca, czyli tu jest pusto. G W D. Dobra. I to jest dopiero druga zdrapka pusta. Kurczę, jeszcze tu tyle mam tego? Ja pierniczę. Myślałem, że to szybciej pójdzie, a jednak widzicie, to tak... O, nie, nie, nie idzie tak, jak to by się chciało. No dla mnie dobrze, bo ja lubię sobie podrapać, ale tak oglądać, jak wy teraz oglądacie, pewno wam się nudzi, nie? Czy tu człowiek głupoty jakieś opowiada, coś tam. Wiadomo. Tęcza. Arbuz. Ciekawa sprawa z tym. Jak to tu będzie? Tekeno muszę wysłać, bo kurczę, trochę by pieniędzy się trzeba było odebrać. Poczekajcie chwilę. Telefon odebrany. No Basia dzwoniła z pracy, bo dzwoniłem, a nie miała czasu odebrać, więc teraz oddzwoniła. I co mamy? Linię kolejną. No kurczę, no wysyp linii normalnie. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie. Bardzo miło zaskoczony dzisiaj tu z tymi liniami. Trochę ich jest, nie? To sobie zobaczymy, sprawdzimy. Na razie są dwie puste, a zostały trzy. Czyli by wyszło pół na pół, jak będą tu wszystkie trzy puste. <laughs> No to taki wynik bardzo dobry. Gwiazdka. Gwiazdka. I słoneczko, słoneczko, słoneczko. I mamy słoniczka.
I mamy tęczę. I mamy klucz. Jakby ktoś się pytał, można coś pootwierać, czy jakoś tak. Klucz, dobra. Sztabka. Sztabuszka, nie ma nic. I pik, pik. I jest linia kolejna. No ja pierniczę, no to normalnie <laughs> jestem w szoku. Mm, no jak chociaż będzie po trzy złote, to się tu chyba już pomału wraca coś, nie? Także. Mm, i co my tu mamy? Nie mamy. I mamy jeszcze księżyc. Ale już księżyc nic nie daje, czyli jedna linia. Ale jest. Kurczę, jestem normalnie w szoku. Wysyp linii. Normalnie wysyp linii mam. Pik. No, i co my tu mamy? Gwiazdka. I jabłuszko. Mm, jabłuszko zerwane. I podkowa, dobra. Podkowę. Tu mamy dwie. Ok. I mamy co? Winogrono. Jeżeli by się ktoś pytał. I mamy, nie wiem, garnek. Garnek, garnek, czy jest gdzieś? Nie ma, ja nie wiem, co pocznie, co pocznie, ja nie wiem, ja nie wiem. Dobra, to i słoń. Słonik i, i ostatnim rzutem na taśmę co? Diament. Diament, ale diamentu chyba nie ma. Dobrze, to jest przegrana w takim razie. G, G jest, dobra. Trzecia przegrana i ostatnia już jest teraz. Czyli sześć by wygrało, czy ta wygra, to będzie siedem. Kurde. Tak już dobry wynik. Bardzo dobry. Czapieżak siedzi tu. I nie ma. I kości, kości. Czy są gdzieś kości? Nie ma. I nie ma. To już taka kiepska widać tu jest. Truskawka nie ma. No, nie ma, nie ma. Tak jak kiedyś w kabarecie nie ma. A co jest? Ja jestem. I mamy słoneczko. I mamy tu, dobra. I mamy arbuza.
Kwiatek. Kwiatek i ostatni klucz. To chyba będzie jednak przerżnięta, dobra. Q D S, dobra. Czyli tak, podsumowując. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery zdrapki puste na dziesięć. Sześć wygrało, ale to sobie sprawdzimy. Te sześć wygrane mamy linię. Także zobaczymy, co tam będzie siedzieć. A jeszcze został nam kalendarz. Kurczę, już jest dwadzieścia minut, matko święta. Dobra, lecimy. Stroik. Szukamy gwiazdki, nie? A tej gwiazdki na razie nie ma. Jest gwiazdka, jest gwiazdka. Jest gwiazdka, kurde. Dobrze jest. Nie trzeba psuć, tak jak to mówi senior. Odyniec senior znaczy się. Kto ogląda, ten wie. Dobra, tu kominek, trąba i bałwan. Karta. To, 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 to i, i aniołek. Czyli mamy jedną gwiazdkę, ale jeszcze sprawdzimy sobie te. Jakieś B mi tu wyskoczyło, już nie wiem, co to jest, ale dobra. I Mikołaja nie mamy, także B to nie wiem, co to jest, zapomniałem, ale chyba dziesięć, tak. Bo nie miałem jeszcze dziesięć, miałem dwadzieścia, trzydzieści. Dobra, B to mamy dziesięć złotych, kalendarz się wrócił, B jest B, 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 o. Gwiazdka się pojawiła, mamy dziesięć złotych, czyli tak na sześćdziesiąt wydane mamy, nie? Na razie, bo mamy dziesięć, to jest trzydzieści, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych. I zdrapujemy te, te nasze liniuszki. Dobra, lecimy. Ile tu mamy wygrane? dziewięćdziesiąty pierwszy numer, mamy jedną linię. I mamy trzy złote. trzy złote. Z. Pozmieniali całkowicie, kurczę. Z. Z to jest trzy złote. Chyba że coś pominąłem.
Tu jest trzy złote, czyli Z. Nie, to tu mam D D znowu. Kurde, to o co tu chodzi? Mm. Czyli znowu gdzieś musiałem coś pominąć, nie? Tu jest D D. A tu było Z, no więc tu nie może być trzy złote. Gdzieś coś musiałem pominąć. No to trzeba szukać teraz znowu. Kwiatek nie było. Pik. A był pik. Był pik, mamy linię następną, czyli mamy sześć złotych. Krab nie ma, garnek nie ma, ananas nie ma. Kwiatka nie ma, ananasa nie ma, nie ma i kraba nie ma. Czyli Z Z Z to jest sześć złotych. sześć i tu mamy trzy, to dziewięć. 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 Tu mamy trzy złote. Znowu mamy Z Z. Znowu gdzieś coś pominąłem. Ja nie mogę. Coś się nie dzieje, ale fajnie. Bo już będzie piętnaście. Ananas. Serce. Dzwonek. No właśnie, dzwonek. trzy złote i trzy złote, czyli sześć. Ja pierniczę, ale pomijałem nawet w takich liniach. No ale to tak jest, jak szybko człowiek drapie. Teraz mamy trzy linie. Uuu, mamy sześć. sześć, czyli będzie dwa, osiemnaście chyba. Tak, sześć, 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 czyli osiemnaście zyla. G, G, G. G, G, G to jest osiemnaście, ale jeszcze sprawdźmy, czy coś tu nie pominąłem. Sakwy nie ma. Dzwonek nie ma. Krab też nie ma. Dzwonek nie ma. Tego nie ma, nie ma. Dzwonek, sakwa. No dobra. Czyli tu jest osiemnaście złotych. G, G, G. No to już jestem chyba tu na plusie wyjdę. I teraz tu, co my tu mamy? No, tu. Tu jest trzy złote, czyli D D D. Dobrze. Czyli tu jest już w porządku. Mój żołądku. I ostatnia też jest jedna linia. I też jest trzy złote, czyli D D D powinno być tak. Czyli wszystko już tu gra. Dobra. Bo już tu jest tyle czasu, że masakra. Podsumowując, na dziesięć zdrapek wygrało już sześć u mnie. trzy, cztery. cztery są przegrane i wygrały sześć i mamy tak. trzy, osiemnaście to jest dwadzieścia jeden, sześć, dwadzieścia siedem, trzy, czyli trzydzieści, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć złotych. trzydzieści dziewięć złotych na trzydzieści, czyli dziewięć jestem do przodu. I tu mam trzydzieści dziewięć, tu mam dwa, to jest czterdzieści jeden, tu mam dwa, to jest czterdzieści trzy i tu mam siedem, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt i kalendarz dał dyszkę, czyli sześćdziesiąt złotych. Na wydane sześćdziesiąt mam sześćdziesiąt. Czyli nic nie straciłem na tej... No kurczę, no to to jest wysyblini. Wy, wysyblini. Jak to się mówi? Liń? Liń? <laughs> Liń? Wysyblini? Wysyblini? Nie wiem. Ale jest fajnie, super. Także mam dwie, dwie premiery zaliczone wznowy od razu na jednym tym, bo dzisiaj tak jest. I na wydane sześćdziesiąt złotych mam sześćdziesiąt złotych, także super. Ale linie mnie zaskoczyły. Zaskoczyły mnie totalnie. No, no kurczę, żeby wybrać na dziesięć, sześć wygrały i mam plus za trzy złote, no to mówię. Dobra, nie przedłużając, bo już wiadomo, ile tu jest. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki i co? Widzimy się następnym razem, bo zobaczcie, ile poszło. No. Jak tu nie naddrapywać? Chyba że chcecie, żeby trwało z pięćdziesiąt minut, no to będziemy drapać. Dobra. Trzymajcie się, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiam, cześć.